Która postać przypadła Paniom najbardziej do gustu?
Macierewicz oczywiście.
Czy widziała Pani film Patryka Vegi "Polityka"?
Tak, widziałam.
Jakie wrażenia?
Warto obejrzenia.
No, taka parodia w sumie, nie?
Ale nic nadzwyczajnego, ja myślałem, że będzie lepszy.
Czy widzieli Państwo film Patryka Vegi "Polityka"?
Tak, widzieliśmy.
Jakie wrażenia?
Inne niż myślałam.
Bardzo mi się podobał, fajny. Ogólna kombinacja była fajna, nikomu nie ubliżała, bardzo fajnie było, wesoło w miarę. Fajny film.
Czy wybiera Pan się do kina na film Patryka Vegi "Polityka"?
Byłem już.
Jakie wrażenia?
Nieciekawe.
Co Państwo o nim sądzą?
Średnie. Można popatrzeć.
Tak, widziałyśmy.
Jakie wrażenia?
Bardzo pozytywne.
To znaczy wstrząśnięte jesteśmy, tak.
Jesteśmy <laughs> To znaczy generalnie jesteśmy wstrząśnięte. No, Polska jest krajem takim, jakim jest.
Smutna ta nasza rzeczywistość.
Rzeczywistość jest bardzo smutna, rzeczywiście.
A jaka postać przypadła Państwu najbardziej do gustu?
Misiek.
Tak.
Misiek był najbardziej taki prawdziwy.
Najbardziej go obsmarowali chyba dlatego, że siedzi.
Tak.
Macierewicz niby ten filmowy Macierewicz.
Nie zastanawiałam się.
Wszyscy aktorzy bardzo fajnie grali.
Która postać przypadła Paniom najbardziej do gustu?
Macierewicz oczywiście.
A czy polecają Państwo ten film, czy to był czas stracony?
Nie, no jak ktoś lubi oglądać takie parodie, to można iść.
Oczywiście.
A czy poleca Pani ten film?
Tak.
Oczywiście. <laughs> Polecam. Kto, kto ma czas, to niech idzie. Warto iść.
Czy wybiera się Pan do kina na film Patryka Vegi "Polityka"?
Tak, tak, wiesz, wybieram się.
Wybieram się. Tak.
Prawdopodobnie się wybiorę, bo jestem ciekawa.
Jakie oczekiwania w stosunku do tego filmu Pan ma?
Pozytywne przede wszystkim.
Chcę się pośmiać po prostu z drugiej strony, zobaczyć, jak to wygląda od strony niezależnego jakiegoś reżysera, który naprawdę robi konkretne kino, tak mi się wydaje w tej chwili.
W sumie to idę tak zobaczyć z ciekawości, bo na pewno będzie głośno i nie chcę się sugerować czyjąś opinią, tylko sama swoją jakąś wykształcić.
Oczekiwania są, ale jakie to nie, nie. Obejrzę, to powiem.
No myślę, że będzie dobra zabawa.
Czy Pana zdaniem obecna władza może zablokować ten film? Chodzą takie pogłoski.
Bardzo bym chciał, bo by było wesoło. Chociaż jestem jej całkowicie przeciwny, ale byłoby wesoło.
Nie, aż tyle chyba nie może. I dzięki Bogu.
Miejmy nadzieję, że nie. No miejmy nadzieję.
Nie powinna.
No.
Nie powinna. Gdyby zablokowała, to był już koniec demokracji w Polsce.
A czy Pana zdaniem obecna władza może zablokować ten film?
Nie, bo to już nie te czasy.
Nie, wie pan, nie, to jest film dla ludzi, którzy potrafią myśleć także.
Są zdolni do tego. <laughs> Także myślę, że mogą.
Myślę, że y, mogliby zablokować medialnie na zasadzie y, w kina i tak by się ten film ukazał w internecie.
Czy Twoim zdaniem obecna władza może zablokować ten film? Chodzą takie pogłoski.
Nie wiem, wydaje mi się, że raczej nie powinni.
Tak naprawdę kto to zablokuje, jeżeli w ogóle zablokuje, to my się tego nigdy tak naprawdę nie dowiemy na serio.
No z tego co słyszałam, to już blokuje. Polsat T V, T V P jeden. Dzisiaj coś takiego słyszałam.
A czy uważa pan, że obecna władza może zablokować ten film? Takie pogłoski były?
Nie.
Ja myślę, że tak. Także może zdążę.
Tak. I myślę, że w ciągu dwóch dni będzie już cenzura, dlatego idę dzisiaj, gdzie jest premiera, bo myślę, że w piątek może być już film z cenzurą przede wszystkim. Nie wiem, może być też troszeczkę zmodyfikowany, tak uważam. Ale jak będzie, to nie wiem, naprawdę.
Czy twoim zdaniem to, co mogliśmy zobaczyć w zwiastunach, obrazuje, jak wygląda nasza polska polityka?
No być może jest to pewien wyraz, który może to pokazywać.
Z przykrością stwierdzam, że pewnie tak, że pewnie tak.
Tak, tak
Dlatego to jest takie smutne.
Cytaty żywcem tak wzięte z wypowiedzi naszych posłów, niestety.
To jest takie to jest smutne, że niestety odzwierciedla to, prawda?
Myślę, że tak. W większości tak.
W zwiastunach tak, tak wywnioskowałem, że tak. A nie wiem, nie wiem jak, jak, bo wie pan, zwiastuny nieraz troszeczkę potrafią przekłamać, prawda?
Raczej tak. Bardzo podobnie. Wszystkie postacie są prawie identyczne.
Patrząc się na naszą politykę w naszym kraju, to jest kiepska. Do potęgi entej można to tak nazwać, z tego względu, że tylko korupcja i, i zabawy normalnie, żeby jak najwięcej wyciągnąć kasy dla siebie.
Przede wszystkim nasza polityka tak wygląda, tak mi się wydaje. Bo po prostu oni też są ludźmi i zachowują się normalnie, wyrażają się normalnie. A to, co pokazuje telewizja bez obrazy dla telewizji i dla prasy, to nieraz jest troszeczkę zakłamane, więc takie chyba bardziej ludzkie mimo wszystko dla ludzi oblicze. Obojętne co ujawnia, czy dobre cechy, czy złe, ale takie bardziej bliskie nam.
Czy uważa pani na przykład w zwiastunach to, co mogliśmy zobaczyć, to Patryk Vega pokazał rzeczywiście, jak wygląda nasza polityka?
To znaczy, no wie pan, akurat ja widziałam zbyt mały fragment, że ocenić. Po filmie.
A czy ty wybierasz się na film Patryka Vegi Polityka? A może już widziałaś lub widziałeś ten film? Jeśli tak, napisz w komentarzu, co o nim myślisz. Jeśli spodobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę i subskrybuj po więcej. Adam Wąsikowski, Sonda W.